Cześć, tu Milena. Cieszę się, że chcesz dołączyć do naszej grupy konwersacyjnej Business Meetings and TED Talks. Stworzyłam grupę jako odpowiedź na potrzeby moich uczniów, którzy chcą używać języka angielskiego biznesowego z większą świadomością i swobodą. Potrzebują przestrzeni, gdzie można rozwijać pewność siebie, uczestnicząc w grupowych spotkaniach i angażując innych uczestników. Przestrzeni, gdzie mogą rozwijać swoje umiejętności komunikacyjne, nie zapominając o budowaniu relacji podczas spotkania. Dobry moment, aby dołączyć do grupy, jest wtedy, gdy spotkania indywidualne z nauczycielem stają się dla Ciebie zbyt swobodne i przestajesz odczuwać w nich wyzwanie. Nawet jeśli uwielbiasz swoje indywidualne lekcje, to dołączenie do grupy konwersacyjnej może być skutecznym sposobem dla Ciebie na wyjście ze strefy komfortu i zdobycie nowych umiejętności. Business Meetings and TED Talks to przestrzeń, gdzie stawiamy na spontaniczne wypowiedzi, unikając gotowych planów. Skupiając się na zasadzie akcja-reakcja. Naszym celem jest aktywna dyskusja i budowanie relacji z rozmówcą. Spotykamy się dwa razy w tygodniu w niewielkich grupach złożonych z czterech do sześciu osób. Uczestnikami są osoby takie jak Ty, pracujące w różnych branżach i na co dzień posługujące się w pracy językiem angielskim. Podczas spotkań kładziemy nacisk na nowoczesny język angielski biznesowy, dzięki czemu będziesz w stanie prowadzić rozmowy, które są nie tylko profesjonalne, ale także angażujące dla słuchaczy. W każdym tygodniu dyskutujemy na temat wybranych nagrań biznesowych pochodzących ze znanej oraz inspirującej platformy T E D kropka com oraz pracujemy nad realnymi sytuacjami biznesowymi, tak zwane case studies, w trakcie których ćwiczymy profesjonalne, a jednocześnie zwięzłe prezentowanie tematów podczas spotkań. Istnieje możliwość dołączenia do dwóch lub jednego modułu spotkań, poniedziałki lub TED Talks czwartki. Zachęcam Cię do dołączenia naszej grupy konwersacyjnej poprzez wypełnienie formularza kontaktowego. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o mnie, to zapraszam do obejrzenia krótkiego filmu na mój temat. Link znajdziesz poniżej. Do usłyszenia. Milena, Twój trener angielskiego w biznesie.